Siema widzowie, gramy dzisiaj w klapsy, ale z Adamem uczymy Adama grać w klapsy.
Siemano, kolano, tylko ja jestem w pierwszym świecie.
Ej, ja tutaj... Ja też. Ej, mam ci powiedzieć, który... Ej, kolejny świat jest za 5000, potem jest za 250 tysięcy, potem jest za 3 miliony, to jest Skibidi Toilet. A tutaj jest kolejny. To jest kolejny. Ej, mam ci powiedzieć, jakim ja jestem świecie?
No.
Ja jestem w świecie za bardzo długo. Ten świat jest prawie najlepszy. Ej, ja już mogę z tego najlepszego.
Dobra, ja lecę pierwszego gościa pokonać za chwilę.
Uuu, a ja włączę sobie auto. No auto działaj.
A przyjdziesz do mnie!
Jest! Tylko, no to zrobię resp.
A ile ty masz życia?
Życia 100, każdy ma 100.
A ja też mam stówę.
Ej, bo ja nie mogę bić, muszę wyjść, widzowie. Widzowie, musimy wyjść.
Jak nie możesz wyjść?
No poczekaj, teraz wchodzę w ciebie, widzowie, sorry. Dobra, wchodzę w ciebie. Loading, widzowie. Dobra, szybciej, szybciej. O, siema.
Ja tutaj biję.
Gdzie ty? Ja mogę iść już do tego. 500 milionów z tego, oj, ale słaby. Ej, poczekaj, ja muszę sobie trochę ulepszyć siłę. Patrz, ja tego
Dobra, lecę. Pokonam go. Uuu, ale dostaję. Puu, ale dostaję.
Pokonałeś go?
Puu.
Pokonałeś?
Ej, dostaję, rozwalę go.
Rozwalasz go?
Rozwalony.
Rozwalony jest?
Tak.
Uuu, a ja wiesz, ile ja dostaję z mojego worka?
Ile?
Ja nie A, ej, wiesz, ile ja dostaję?
Ile?
Dostaję 160 trylionów.
A ja jeden.
Jeden? Szkoda, nie mogę ci wysłać trade'a. Ej, mam zrobić rebirfa.
Szkoda, że nie ma trade.
Ej, mam zrobić rebirfa.
Co?
Robię rebirfa. Ej, teraz zaczynam od nowa. Idę do ciebie.
Jesteś słaby.
Ta, słaby, idę, wracam do ciebie.
Yeah.
Nie mogę wrócić do mojego świata, widzowie. Nie, ej, teraz będę u ciebie. Nie, nie, po co ja to zrobiłem, widzowie? Najgorszy, ja jestem najgorszy.
Ja mam 200 klapsa.
Widzowie, musimy, ej, ja muszę zaczynać od zera.
A ja mam 200 klaps.
Ja, widzowie, zaczynamy od zera.
A ja też zaczynam od zero i nie płaczę.
Ale ty wiesz, że ja miałem najlepszy świat prawie, a teraz jestem w twoim.
Widzowie.
Chociaż będziemy razem i nie będę samotny.
Ej! Ej, Adam, chodź, ja chcę się z tobą siłować.
O nie, ale przegram.
Nie, bo ja mam bardzo mało siły.
Ile?
No mało mam.
Jakie ty masz pety?
No chodź się ze mną walczyć. A, żartowałem.
<laughs>
O, widzowie, wygraliśmy.
Ty masz 24, ile ty trylionów masz?
Nie, no bo jestem najgorszy. Tutaj tylko dostaję po milion, ja nie mogę. Dobra, widzowie, to koniec tego odcinka.
Dla mnie to dużo familia.
Już chyba nigdy nie będziemy nagrywać klapsów. Pa.